Dzień dobry, proszę Państwa. Dzisiaj jeszcze raz jestem z panem Zbyszkiem. Dzień dobry, panie Zbyszku, jak tam u pana?
Dzień dobry, dobrze.
I dzisiaj będziemy się uczyć angielskiego. To niech pan mi powie, co tutaj jest napisane.
I am fit.
Bardzo często ludzie mówią I am feet, ale niestety nie, bo to jest I am feet i I am feet znaczy, panie Zbyszku, jestem stopami, a z tego, co widzę, to pan jest człowiekiem i nie stopami. To to słowo się wymawia fit. Niech pan powie fit.
Fit.
Fit i nie feet. Feet to są stopy, a to słowo jest fit. To niech pan to jeszcze raz przeczyta.
Fit.
Bardzo dobrze. Jak pan Zbyszek może to zrobić, to ty też. I co myślisz, panie Zbyszku? Dobry odcinek dzisiaj?
No pewnie.
Ja też tak uważam. I jak ty tak uważasz i chcesz mnie zobaczyć na żywo, jak będę robił stand-up, to sprawdź moją stronę davezameryki.pl.